Tematem naszego dzisiejszego spotkania jest czas. Wiele osób, z którymi rozmawiam, albo osób, które chcą w jakiś sposób zacząć swoją przygodę z rozwojem duchowym, chciałyby, powiedzmy, mieć czas na medytację, na bycie ze sobą, skarży się, że w codziennym życiu tego czasu właśnie im brakuje. Chcę Wam pokazać, chcę Tobie pokazać, że właściwie każdy czas jest czasem dobrym, aby ćwiczyć. Zobacz. Nie wiem, czy to jest zgodne z przepisami ruchu drogowego, rozmowa samego ze sobą, ale myślę, że nie ma takiej władzy na świecie i takiego przepisu, który powiedziałby nam, że jadąc samochodem nie możemy ze sobą rozmawiać. Posiadamy mózg, który potrafi ogarnąć wiele przestrzeni. Możesz patrzeć na drogę, możesz jechać w tym czasie, możesz rozmawiać ze sobą, możesz robić parę innych czynności też nie wymagających przemieszczania się. No wiadomo, jedzenie, rozmowa przez komórkę troszkę jednak ograniczają ten sposób postrzegania świata. Wymuszają na tobie pewnego rodzaju inne troszkę zachowanie. Ale samo myślenie w trakcie jazdy, albo śpiewanie sobie, albo wypowiadanie mantr nie niesie ze sobą zagrożenia, że spowodujesz kolizję drogową. Bycie uważnym, bycie człowiekiem, który dostrzega to, co się przed nim dzieje, odczuwa to, co dzieje się wokół niego. To bardzo potrzebne i zarazem też właściwie fundamentalne ćwiczenie obecności. Obecność w życiu jest właściwie jedną z najważniejszych informacji albo z najważniejszych cech istnienia, które należy sobie uzmysłowić, nauczyć się i korzystać z tego cudownego narzędzia. Więc jadąc samochodem możemy spokojnie wypowiadać afirmacje, możemy ze sobą w umyśle rozmawiać, bo i tak to robimy, i tak. Różnica tylko polega na tym, że wypowiadając afirmacje rozmawiasz ze sobą świadomie, a jadąc i rozmyślając o różnych życiowych problemach, tragediach, rozmawiasz ze sobą troszkę nieświadomie.
Wypowiadanie w takiej chwili jak teraz afirmacji jestem tym, kim jestem. Pamiętasz o tym, że to się wypowiada trzykrotnie oczywiście. Tego chyba już nie muszę <laughs> po raz kolejny powtarzać. Trzykrotnie. Zostawiając sobie 10-15 sekund na obserwację, powoduje to, że rozluźniasz się. Ruchy za kierownicą są bardziej płynne, są tak jakby troszkę bardziej instynktowne i jesteś uważny. Uważny chwili, w której się teraz znajdujesz. Piękne, cudowne ćwiczenie i wspaniałe miejsce do tego, aby znaleźć dla siebie czas. <laughs> Dlatego bardzo bym cię prosił, jadąc teraz do szkoły, do pracy, mając ze sobą 10-20 minut czasu na dojazd do miejsca, do którego chcesz dotrzeć, poświęć go na wypowiadanie afirmacji, na bycie uważnym samego siebie. To nie będzie czas stracony. To będzie cudowny, wspaniały czas. Wykorzystasz go. Nie martw się tym, że spowodujesz wypadek, ewentualnie będziesz rozproszony w taki sposób, że nie będziesz mógł jechać. Wypowiadanie do siebie afirmacji. Jestem tym, kim jestem. W moim przypadku działa cudownie. Jestem tym, kim jestem. <laughs> Jestem rozluźniony. Ciało doświadcza spokoju. Moje ręce stały się takie luźniejsze. Nie ma napięcia. Jazda staje się płynna. Nawet noga z gazu delikatnie się cofnęła. Nie ma potrzeby być taka napięta. Jestem tym, kim jestem. Cudowna, wspaniała afirmacja. Wykorzystaj tą chwilę na to, aby to sobie uzmysłowić. Poświęć ten czas na to, aby twoje ciało zrelaksowało się. Wtedy dotrzesz do pracy bardziej wypoczęty. Będziesz tak jakby zresetowany. Będziesz miał więcej czasu na wszystko. Twój umysł stanie się taki bardziej rozluźniony. Tak, to są te objawy. To są te takie skutki uboczne wypowiadania do siebie w trakcie jazdy afirmacji jestem tym, kim jestem. Drugą afirmacją jest kocham cię. Do siebie oczywiście. Wypowiadasz do siebie kocham cię. I reagujesz, i patrzysz w jaki sposób ciało przyswaja tą informację do siebie. Stajesz się uważny własnego ciała. Piękne, cudowne doświadczenie. Więc jeśli oglądasz ten odcinek i dojdziesz do wniosku, że nie masz czasu, no to w tym miejscu powinieneś się zatrzymać i uzmysłowić sobie, Że ta informacja jest wymysłem twojego ego i nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Ćwicz, doświadczaj. Relaksuj się i rozluźniaj. Bądź uważny chwili, kontroluj przestrzeń przed sobą, wokół siebie i życzę Ci cudownego, wspaniałego, udanego dnia. Do usłyszenia i do zobaczenia.